Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more.
Cześć kochani, dzień dobry, witajcie. Jesteśmy we Wdzydzach Kiszewskich. Przyjechaliśmy wczoraj, spędziliśmy tutaj miły wieczór, a teraz będziemy płynąć na wyspę Ostrów Wielki. I co na tej wyspie się wydarzy, tego nie wie nikt. Mam nadzieję, że nie zostaniemy rozbitkami.
Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough.
Jesteśmy na terenie Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego. Tutaj my to ta pineska. I płyniemy w tym kierunku. Tutaj jest ta wyspa Ostrów. Więc teraz będziemy przepływać przez taki przesmyk. Piszcie na dole, kto zna te okolice.
So much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms round me, put your faith in me, put your love on me.
Dobra, już jesteśmy na wyspie. Tu jakiś tajemniczy domek. W ogóle nie wiem w ogóle, słuchajcie, czego się spodziewać. Zostaliśmy tutaj zaproszeni na wyspę. Ma być jakaś impreza. Kazali nam założyć dresy i to jest wszystko, co ja wiem. No i one nie chcą być na YouTubie. Taś, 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 taś. <laughs> Ej, one mają z nas bekę. Tutaj, słuchajcie, jest przygotowywana scena na mszę plenerową. I tutaj jest ministrant. Piotr się zgłosił ochotniczo na ministranta, bo brakowało chętnych. Więc nie wiem, co będziesz robił tym kijem jako ministrant.
Jesteś kijkiem? Bił niegrzeczne owieczki.
<laughs> Ale ja byłam grzeczna, to ja nie dostanę kijem, samo biję.
Ja tylko mówię.
A nie wiem, gdzie masz ten strój taki biały swój, kaszubski.
Rozłożony jest.
Ogólnie, słuchajcie, wszędzie tutaj jest mnóstwo kaszubskich wzorów. I byliśmy w takim starym domu, tak wiecie, nie chciałam za dużo nagrywać, bo to jest prywatny dom. I tam również była piękna ceramika kaszubska i zobaczcie ten wazon. No to jest obłęd. Słyszałam bardzo ciekawą historię, ale jeszcze jej nie zweryfikowałam, więc nie wiem, czy to jest taka prawda do końca. Muszę sobie poczytać o tym w internetach. Strasznie oczy mi szczypią. Że w czasach wojny, kiedy msze święte nie mogły się odbywać i były zakazane, to były organizowane partyzancko właśnie na tej wyspie. I tutaj z okolicznych różnych wiosek i miejscowości zjeżdżali się ludzie właśnie, żeby się modlić. Możecie mi napisać na dole, czy o tym wiedzieliście, czy właśnie znacie Ostrów z tej strony. Jestem ciekawa bardzo.
Ogólnie to jest największa wyspa na akwenie jeziora Wdzydze.
Mogę coś zobaczyć na WhatsAppie tylko?
Ale powiem wam, na Wikipedii są nieaktualne informacje, bo tam jest napisane, że tylko północna część wyspy jest zamieszkana, a południowa to jest las. I tutaj w ogóle bardzo dużo różnych jest gatunków ptaków, które tutaj mają swoje lęgowiska i jest niesamowita przyroda, bardzo różna taka roślinność, rzadka. Ale tu właśnie rozmawialiśmy z panem Janem, który nam powiedział, że nikt tutaj na tej wyspie już nie mieszka. Nie ma ta wyspa żadnego mieszkańca. A tutaj, gdzie widzicie te krzaki i gdzie jest studnia, w której się śmieliśmy, że dzieci nie wiedzą co to, to był kiedyś piękny dworek i też już go nie ma. Co to jest? A i znowu przyszedł pan kelner, <laughs> tak jak w innym odcinku vloga, ale teraz przyniósł coś ciekawszego niż ostatnio. Ja! Tutaj był nagrywany film w 98 roku, 100 minut wakacji z Jolantą Fraszyńską. Ja tu cały czas, słuchajcie, czegoś ciekawego dowiaduję, od razu wam o tym mówię, żeby nie zapomnieć. Bo to ciekawe rzeczy są, ale w ogóle to jest tak cudnie, taka dzika natura, wiecie. No my idziemy teraz w grupie, ale sama to bym się trochę bała. Bo jednak, no jest tutaj dziko, no nie ma tu ludzi. A zwierzęta, które tutaj mieszkają, no to mają raj. A w ogóle miejscowi tę wyspę nazywają mianem rajskiej wyspy.
Ja też do niej idę.
Dobry pani.
Dzień dobry, a co pan tutaj serwuje?
No jak pani taka piękna, to tylko najchudszy kawałek dla pani.
O, dziękuję, jaki uprzejmy. To ja poproszę.
Uprzejmość to moje drugie imię.
Od razu wiedziałam, już z daleka jak pana zobaczyłam.
Ach, my to chyba będziemy kiedyś małżeństwem.
Ta energia. Chyba tak, dziękuję bardzo.
To nie, to jeszcze dla pani. Proszę bardzo.
Ale panie, to tłuste pan mi kładziesz.
Tłuste też musi być dla cery lepszej.
<laughs> Ja, zaczyna padać. Biesiada trwa, no co mam wam powiedzieć, jest pięknie. Ogólnie zostaliśmy zaproszeni na tę imprezę i ona się tutaj rok rocznie odbywa na rozpoczęcie sezonu letniego oraz jako przypomnienie tej tradycji organizowania właśnie mszy świętych w Ostrowie, więc no jest bardzo miło i pięknie i jest piękna orkiestra, także na pewno dzisiaj potańczymy. Nie ma w tym roku, słuchajcie, festiwali, nie ma Audio River, więc potańczymy sobie chociaż na Kaszubach przy orkiestrze.
Witajcie kochani z porannej kawy, ponieważ mamy już nowy dzień, wciąż jesteśmy we Wdzydzach. Wczoraj myślałam, że będziemy tak sobie odpoczywać i się odetniemy od różnych bodźców, a tak naprawdę dostaliśmy mnóstwo nowych impulsów i trochę poszaleliśmy, także natury nie oszukasz. Ale dzisiaj już naprawdę na spokojnie, na spokojnie. Taki przynajmniej jest plan. Więc dopijam kawkę i widzimy się za chwilę. Ale mokro. Piotr, wiesz, że wczoraj mi się oświadczyłeś przy krojeniu dzika?
Ja czy dzik?
<laughs> Dzik, który jest w tobie.
<laughs> A znaczy się dzik, który był na tacy.
<laughs> Nie, to byłeś ty. I co, teraz się będziesz wykręcał?
Ja się z niczego nie wykręcam. Niedługo nasza rocznica, więc i są oświadczyny.
Uuu, a co robimy na rocznicę?
No to pytanie do ciebie, co mi robisz na rocznicę?
Co ja ci robię na rocznicę? Nie wiem. Może jakieś dobre kanapki na kolację.
O, fantastycznie.
A ty już o tym myślałeś?
Oczywiście.
Już niedługo. Jestem ciekawa, czy widzowie pamiętają, którą mamy rocznicę ślubu. Muszę pisać na dole.
Będą musieli policzyć na palcach.
To zarobimy wtedy drugie wesele? Zgodnie z swoimi oświadczynami?
To się zobaczy.
From me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms
No to chlub.
Nie, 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 nie rób mi chlub. Tutaj mogłoby być całkiem głęboko.
Oj, woda.
Nie, no ja bym się wykąpała, ale może nie na środku jeziora akurat. I ciepło się zrobiło. W ogóle od rana miało padać i miała być burza.
Tak? Co podawali? Mhm.
Tak podawali. Znowu nas oszukali, ale na naszą korzyść. A my wróciliśmy na rajską wyspę i mam bardzo tutaj miłe, sentymentalne wspomnienia po wczorajszych wydarzeniach. A ty?
Wspomnienia?
No.
Tak, no.
Wczoraj byłeś tutaj przez chwilę ministrantem. Później byłeś pracownikiem branży gastro, <laughs> pastorem.
Pastorem.
A ja byłam tylko sobą, a może aż. Więc tak to wygląda, moi mili. Wczorajszy wieczór zakończył się oczywiście pod chmurką. Było przemiło. Zobaczcie, z tej strony wyspy widać jezioro. Z tej również. I z tej.
Put your faith in me, put Your love on me.
Te kwiatki dostałam od męża ładne.
Nie jest winianek.
Od księdza.
Nie.
No właśnie, słuchajcie, z ołtarza on je zabrał, więc nie wiem. I Piotr przyniósł mi je.
Uważaj!
I już tutaj tak siedzieliśmy wszyscy przy stole i myśleliśmy, że będzie się znowu oświadczał, ale nie uklęknął.
Szybko, bij go.
Bo korona bolą.
Więc nie wiem. Tylko raz w sumie klęczałeś. Dobra, dwa razy.
Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to deserve ya, begging on my knees just to show ya. You're the one I want and I love ya. No, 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 no lie.